Czy rząd poradził sobie z powodzią? Zazdroszczę tym, którzy już mają gotową odpowiedź na to pytanie, bo moim zdaniem naprawdę trudno jest na nie odpowiedzieć z kilku względów, choć można wymienić te elementy, które chyba policzę na plus rządowi i można wymienić takie kwestie, które pozostają dyskusyjne. Może zacznijmy od tego, za co rząd trzeba w tej sytuacji docenić. Po pierwsze, już w piątek wcześnie rano sztab kryzysowy był we Wrocławiu i połowa rządu także. I postawiono w gotowość wszystkie służby, zanim jeszcze powódź się zaczęła. To istotne. Bez tego ruchu, bez tego manewru być może walka z powodzią przebiegałaby w zupełnie inny sposób. Ważne jest to, że działania rządu są tutaj przejrzyste, to znaczy obrady sztabu kryzysowego były na bieżąco transmitowane przez stacje telewizyjne. Tutaj malutka dygresja, bo jest mała awantura o to, że Republika nie została wpuszczona na posiedzenia sztabu. Często nie jest wpuszczana na konferencje prasowe. Ja mam w tej sprawie wątpliwości. Zdaję sobie sprawę z tego, że przedstawiciele Republiki zachowują się często w sposób niedopuszczalny i w takich sytuacjach kryzysowych naprawdę trzeba eliminować wszelkie zamieszanie, bo koncentrujemy się tylko na zwalczaniu skutków powodzi i na walkę z żywiołem, a nie walkę z TV Republika. Natomiast uważam, że można było Republikę wpuścić i w momencie, gdyby zaczęła się zachowywać w sposób niedopuszczalny, to już na następne sztaby zamknąć im drzwi przed nosem. Żeby było jasne, ja specjalnie jakoś nie będę wylewać krokodylich łez nad Republiką, także dlatego, że może sobie transmitować posiedzenia sztabu z sieci po prostu, co wydaje mi się, że nawet robiła. To po pierwsze. Po drugie, Gazeta Wyborcza wielokrotnie była wykluczana przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Na przykład Gazeta Wyborcza jako jedyna nie otrzymywała ogłoszeń związanych z pandemią, zapobieganiu pandemii, czy też tych instrukcji, w jaki sposób się zachowywać wobec zagrożenia pandemicznego. Wszystkie gazety takie ogłoszenia otrzymały, Gazeta Wyborcza nie, one były płatne i tak naprawdę przyczyna była bardzo jasna. Chodziło po prostu o to, żeby broń Boże Gazeta Wyborcza nie dostała jakichś pieniędzy za zamieszczanie ogłoszeń. Także to było ważniejsze niż dotarcie z informacją na temat pandemii do jak najszerszej liczby osób. Wracam jeszcze na chwileczkę do Republiki, bo tu muszę przyznać, że faktycznie Republika Relacjonowała to, co się dzieje w południowo-zachodniej Polsce w sposób urągający standardom dziennikarskim. To jest ewidentne i bardzo często nawet dezinformowała. Czasami to zresztą przybierało tragikomiczną formę. Trudno powiedzieć, że śmieszną, bo nic tutaj nie jest śmiesznego, ale chodzi mi o to, że paski w TV Republika grzmiały, Czesi poradzili sobie z powodzią, a rząd Tuska nie, po czym pękła tama w Ostrawie. No i pasek z Republiki zniknął. No ale zostawmy to na chwilę. Wracam jednak do tego, co robił rząd. Generalnie powtórzę jeszcze raz, bardzo dobrze, że te obrady sztabu kryzysowego były transmitowane, że działania rządu były w tym sensie przejrzyste, niczego nikt nie chciał ukrywać. Tutaj przed rządem, dlaczego zresztą jeszcze nie do końca możemy dokonać takiej oceny, bo w zasadzie tej oceny mogą dokonywać głównie ci, którzy byli ofiarami powodzi, zarówno samorządy poszczególnych miast, czy mieszkańcy tych miast. I tutaj w zasadzie przed rządem jedno wielkie wyzwanie, bo o ile jest bardzo trudno przewidzieć tak naprawdę, jak ten żywioł będzie pustoszył miasta, co się wydarzy, jak duża będzie fala, jakie będą opady, bo oczywiste jest, że prognozy meteorologiczne mogą zawieść. O tyle w kwestii tego, jak rząd będzie pomagał powodzianom, to już na pogodę czy nieprzewidywalność żywiołu nie da się zrzucić winy. I za chwilę będziemy oceniać zapewne, jak właśnie gabinet Donalda Tuska radził sobie z rozdawaniem pomocy powodzianom, na ile te wszystkie biurokratyczne procedury zostały uproszczone, na ile ta pomoc szybko będzie trafiała do poszkodowanych, jak długo to będzie trwało i czy nagle się nie okaże, że pojawi się mnóstwo urzędniczych barier, żeby ludzie mogli po tę pomoc sięgnąć. Podobało mi się to, co powiedział Tusk. Mówił, dzisiaj nie będziemy tak dokładnie sprawdzać, kto prosi o tę pomoc. Będziemy jej udzielać, bo nie chcemy, żeby były tutaj opóźnienia. Ale po jakimś czasie, oczywiście nie teraz, nie w czasie kryzysu, ale później będziemy weryfikować, czy aby na pewno wszyscy wystąpili o tę pomoc zgodnie z regułami, czy rzeczywiście byli osobami poszkodowanymi. Bo zgadzam się, w takich przypadkach niestety nie można uniknąć sytuacji, że ktoś będzie nadużywał tych przepisów i będzie próbował wyłudzić pieniądze.
Ale ta zasada, że teraz nie tworzymy barier biurokratycznych, tylko pomagamy, a potem będziemy weryfikować, wydaje mi się jak najbardziej słuszna. Ta pomoc, którą rząd zaoferował, też wydaje mi się znacząca, choć budziło moje pewne wątpliwości ta kwestia kredytu, który będzie spłacany przez państwo przez 12 miesięcy. Myślę, że to by wymagało głębszej analizy, ale na razie to zostawmy, bo rzeczywiście ludzie są w tak dużej desperacji, że na pewno potrzebują takiego wsparcia i takiej pomocy i zapewnienia, że jednak nie zostaną z tym problemem sami. To, co budziło moje wątpliwości, to właśnie brak takiej kompleksowej informacji strony internetowej w domenie rządowej, która by zbierała wszystkie informacje związane z powodzią. I oczywiście jestem krytyczna wobec tego zdania, które Donald Tusk wypowiedział na samym początku, że prognozy nie są zbyt alarmistyczne, chociaż to całe zdanie brzmiało w taki oto sposób, że być może one nie są alarmistyczne, jeśli chodzi o cały kraj, ale lokalne i błyskawiczne powodzie na pewno będą się zdarzać, więc trudno zarzucać Tuskowi, rzecz jasna, że nie ostrzegał mieszkańców, iż przygotowujemy się na wielką falę. Natomiast to jedno zdanie o tych prognozach moim zdaniem było nadmiarowe i premier powinien bardziej precyzyjnie dobierać słowa w tej sprawie. Jeśli chodzi o samą organizację i współpracę z samorządami, no to widać tutaj, że ta współpraca była organizowana już na samym początku i to dość sprawnie przebiegało. Natomiast oczywiście to, iż na przykład Kłodzko zostało tak strasznie zalane, no w tej sytuacji było po prostu nie do uniknięcia i tutaj wszelkie działania rządu powinny być nastawione na zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom i organizację sprawnej ewakuacji. Jeżeli słyszę krytykę działań rządu, mam wątpliwości, być może wiele rzeczy można było zrobić lepiej, ale powtórzę jeszcze raz. Wydaje mi się, że i tak mamy wciąż za mało informacji, aby móc ocenić sprawność rządu i tę sprawność będą oceniać przede wszystkim mieszkańcy terenów zalanych. Oni mogą tak naprawdę mówić o tym, gdzie państwo zawiodło, a gdzie dało radę. I nie można zapominać także o jednym fakcie, bo zawsze bardzo Chcemy obarczać winą polityków za wszystko, ale faktem jest, że, powtórzę to jeszcze raz, jeśli chodzi o budowę zbiorników retencyjnych, na przykład w Kotlinie Kłodzkiej, to budowę części tych zbiorników zablokowali sami mieszkańcy. Po prostu ich nie chcieli. Czy to się zmieni teraz po tej kolejnej powodzi? Tego nie wiem, ale myślę, że znowu ruszy cała fala projektów inwestycji właśnie skierowanych na budowę jakichś zabezpieczeń przed powodzią. Tyle tylko, że te projekty powinny być realizowane bardzo szybko, ponieważ za chwilę ludzie zapomną o tej powodzi i znów opór wobec na przykład budowania zbiorników retencyjnych wzrośnie i okaże się, że niektóre projekty po prostu nie zostaną zrealizowane.